Kamień Pomorski, w którym obecnie się znajdujemy, został lokowany w tysiąc dwieście siedemdziesiątym czwartym roku na prawie lubeckim. Współcześnie z Pomorzem Zachodnim kojarzy nam się przede wszystkim Szczecin jako największe miasto. Jednak o Kamieniu Pomorskim również ba- warto pamiętać, bowiem była to siedziba książąt zachodniopomorskich jeszcze zanim został nią dzisiaj kojarzony z Pomorzem Zachodnim przede wszystkim Szczecin. Przed wami jest Brama Wolińska. Jest to więc pozostałość po średniowiecznych murach. Tutaj mamy bramę, a zaraz za bramą rozpoczynają się mury. Akurat brama nie jest tak stara jak samo miasto, to znaczy została wbudowana, jak wskazuje tablica, w tysiąc trzysta ósmym roku. Więc jest, jest o trzydzieści lat młodsza, tak mniej więcej. Skoro jesteśmy w Kamieniu Pomorskim, to mamy tutaj również kamienie. I tak w Bramie Wolińskiej znajduje się Muzeum Kamieni, do którego zaraz przyjdziemy. W Muzeum Kamieni poza minerałami przyglądamy się także skamieniałościom prehistorycznych zwierząt, amonitom, trylobitom czy jeżowcowi w krzemieniu. Naszą uwagę przykuwają także zgromadzone w muzeum, nie najmniejsze zresztą, geody ametystów.
Po opuszczeniu baszty udajemy się do restauracji Ryby Zubowicz, której specjalnością jest, opatentowany zresztą, łosoś kiszony. Próbujemy w związku z tym bagietki, a także tortilli z kiszonym łososiem. Poza tym jemy również tatara z łososia czy burgera rybnego z dorszem.
W tysiąc sto siedemdziesiątym piątym roku siedzibę biskupstwa pomorskiego przeniesiono z Wolinu do Kamienia Pomorskiego. Stąd mamy katedrę. Konkatedrę Jana Chrzciciela.
Najstarszy obiekt sakralny na Pomorzu Zachodnim, ufundowany przez księcia pomorskiego Kazimierza Pierwszego.
Kamień Pomorski położony jest nad trzema zatokami. Od południowego zachodu miasto ogranicza, będąca częścią Cieśniny Dziwny, Zatoka Cicha. Od zachodu stanowiąca część Zalewu Kamieńskiego Zatoka Promna, a od północy Karpinka. Ta ostatnia także stanowi część Zalewu Kamieńskiego i to nad nią wybudowano kładkę łączącą Stare Miasto z nieco dziewiczym Żółcinem. Choć znaczna część historycznej zabudowy Kamienia Pomorskiego została zniszczona w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i zastąpiona w czasach P R L u blokami, wciąż obecne są w mieście obiekty, które świadczą o jego kilkusetletniej historii, takie jak średniowieczne mury. To na nich kończymy nasz pobyt w Kamieniu, przed nami bowiem wjazd na pierwszą od wschodu wyspę Zalewu Szczecińskiego, czyli Wolin. Najdłuższe molo w Polsce znajduje się w Sopocie, jednak tego, które znajduje się w Międzyzdrojach, nie należy pomijać. Liczy bowiem niemal czterysta metrów na długość i nadal jest jednym z najdłuższych molo w Polsce. Skoro jesteśmy w Międzyzdrojach, to jesteśmy na wyspie Wolin, w jej największym mieście. Będąc w Międzyzdrojach nie sposób pominąć Woliński Park Narodowy. Zresztą sama droga do miasta prowadzi od strony Kamienia Pomorskiego przez obszar Parku Narodowego. Wyspę Wolin cechuje wybrzeże klifowe, więc znajdujemy się na takowym klifie, właściwie wzgórzu Gosań, które wznosi się dziewięćdziesiąt trzy metry ponad poziom morza. Niedaleko znajduje się również najwyższy szczyt wyspy, czyli Grzywacz. A w dole Morze Bałtyckie.
Na Gosani, poza punktem widokowym, znajdują się wybudowane w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku schrony obrony przeciwlotniczej, a nieco bliżej morza pogotowia załogi.